Witajcie w moim odcinku. Dzisiaj będziemy budować takie kostki i będą trzy warianty i dwa będą bardzo do siebie podobne. Zaczynamy wariant numer jeden. I tutaj robimy o tak, bo inaczej będziemy używać innego klocka. Ten inny klocek będzie w drugim wariancie. I taki garneczek nam się udał. Jeśli macie inne kolory, to możecie zrobić taką planetę oczywiście. Ja wam tylko pokazuję kostki. Zaraz będzie numer dwa. Bierzemy prawie te same klocki, tylko taka różnica. Teraz bierzemy o i mamy na razie taką kostkę i teraz już wiecie, co robimy. A, nieważne. Trochę się zaplatałem. I mamy następną kostkę, taki drugi wariant i zaraz będzie ostatni wariant. I to ostatni wariant, najbardziej popularny. Też można zrobić taką planetę. Dobra. Zniszczyła się budowla. Właśnie myślałem, że to zaraz mi się zniszczy. Ach. I napiszcie w komentarzu, czy wam też się niszczyła podczas oglądania tego filmika ta budowla. Ach. Mi się w ogóle zaraz wszystko zniszczy. Jeszcze nagle tutaj świat mi eksploduje. To to będzie przepiękne. Okej. I teraz uważamy. No. Już nie mamy się niczym przejmować, że wam się zniszczy. I to taki ostatni wariant. Taka kostka. Możecie ją niszczyć. No. Nie, nie niszczy się, taka niezniszczalna kostka. Tylko nie próbujcie młotkiem niszczyć, no bo wtedy oczywiście, że się zniszczy. A jednak nie jest też taka niezniszczalna.
Oj. Dobra. No. Taka kosteczka. Napiszcie w komentarzu, czy wam się udała i czy fajna. Czy wam się podoba. I też napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. Do widzenia.